Bajkowe ferie z Gokirem.
Cześć wszystkim, witam Was serdecznie na kolejnych zajęciach plastycznych. Gdzie jest Nemo? Dzisiaj przygotujemy taką oto zabawkę, to jest Nemo i morze takie. Jak w to grać i się bawić tym, wytłumaczę Wam na koniec. A teraz obserwujcie uważnie.
I w ten oto sposób powstała nasza gra. I teraz, tak jak obiecałam, pokażę, jak to działa. Polega to na tym, żeby do tego naszego morza złapać Nemo. Czyli musimy podrzucić Nemo i spróbować złapać do morza. Mi się udało za pierwszym razem. Im bardziej dłuższą linkę zrobicie, tym ciężej też będzie tą rybkę złapać. Możecie również wykonać wersję z przyjaciółką Nemo, czyli z Dory, czyli z tą niebieską rybką. Dziękuję Wam za ten miło spędzony czas i do zobaczenia na zajęciach z pracowni rękodzieła. Cześć!